For your eyes only.
For Your Eyes Only wyreżyserował John Glenn i jest to piąty film z Rogerem Moore'em w roli Jamesa Bonda. Jak już możecie się domyśleć, po ostatnim filmie nie miałem zbyt wysokich wymagań co do poziomu następnej części. Nie byłem też przychylnie nastawiony w ogóle do pomysłu oglądania jej, ale mimo wszystko spróbowałem. To też w sumie zasługa filmu, który mimo wszystko nie jest taki zły. Jasne, to jest przeciętna bondowska historia i muszę tu zaznaczyć, że to jest nieco zmarnowany potencjał, dlatego że scenarzyści robili sobie build-up na o wiele więcej i tych wątków po prostu nie wykorzystali, przez co historia była o wiele nudna niż ta, która mogłaby z tego wyjść. Natomiast film jest świetnie wyreżyserowany. Reżyser nie tylko zapewnia wiele realistyczniejszych, nie jestem do końca pewny, jak to nazwać, subtelności, ale też wiele sekwencji polega tutaj na napięciu i jego budowaniu, suspensie. I muszę powiedzieć, że ogląda się dzięki temu naprawdę dobrze. Jest ich w ogóle bardzo dużo, w sensie w poprzednich filmach można było narzekać na nudę, ale tutaj tyle się dzieje i są to w sumie dobre sceny akcji, że w sumie tak... Pff. W każdym razie, jak już mówiłem, fabularnie ten film pozostawia niedosyt, dlatego że budują tutaj w domyśle naprawdę ciekawą postać Heleny Haverlock, dziewczyny Bonda, której antagonista Bonda zabił rodziców i myślałem, że to będzie takie kino, quasi-bondowskie kino zemsty. I niby tak jest, ale to jest zupełnie na boku. Fajnie by było, gdyby to był po prostu główny wątek filmu, dlatego że po prostu nie ma tu nic ciekawszego. A sam ten wątek mógłby być naprawdę emocjonalnie dosadny, gdyby został dobrze napisany, ale on jest po prostu na boku. Scenarzyści się na nim w ogóle nie skupiają i w ogóle go nie zagłębiają. Ale ogólnie muszę powiedzieć, że poziom postaci w tym filmie stoi na przyzwoitym poziomie. Aktorzy tak się postarali, że naprawdę tworzą wyraziste charaktery. Znaczy wiecie, nadal jest tutaj sporo tak zwanej przeze mnie bondowskiej teatralności i czasem można odczuć tego przesyt, natomiast 4/5 tego filmu aktorstwo jest na po prostu dobrym poziomie. I mimo wad muszę powiedzieć, że film trzyma tak naprawdę całkiem przyzwoity poziom i niektóre elementy ma zrealizowane w naprawdę dobry sposób. Dla mnie to jest 3 na 5. Robię bondy codziennie, tam więcej informacji. Znaczy, <laughs> miało być codziennie, ale wczoraj miałem tyle obowiązków, że hej, że dużo i nie zdążyłem po prostu zrobić tego odcinka. W ramach zadośćuczynienia będzie jeden dodatkowy odcinek w ramach powtórki Bonda. Będzie on o filmie, który jest traktowany jako nieoficjalna część serii, ale ja go po prostu omówię jako odcinek połowiczny. Pewnie już wiecie, o jaki film chodzi. Także trzymajcie się i do jutra. To jest takie głupie, ale oni zniszczyli najlepiej zapowiadającego się villaina serii. Dlaczego?